Q U I T B I T to nietypowa zapalniczka stworzona z myślą o wszystkich nałogowych P A L A C Z A C H. Inteligentne urządzenie w rzeczywistości ma za zadanie pomóc w walce z nałogiem tytoniowym. Jak to działa? Zapalniczka dokładnie mierzy intensywność palenia i wyświetla na ekranie informacje między innymi o ilości wypalonych papierosów oraz o czasie ostatniego użycia zapalniczki. Specjalna aplikacja pozwala nam monitorować nasilenie nałogu w czasie oraz ustalić program rzucenia nałogu, dzienne limity palenia papierosów. Quitbit ma w zamyśle wykorzystanie świadomości do wzmocnienia motywacji. Cena gadżetu to sto dwadzieścia dziewięć dolarów. Stop uzależnieniu. Szacuje się, że na całym świecie jest ponad miliard palaczy. Niestety, co roku z powodu tego zgubnego nałogu umiera siedem milionów ludzi. Ty też palisz i chciałabyś raz na zawsze powiedzieć stop uzależnieniu od tytoniu? Dowiedz się więcej na temat SmokeBeat. SmokeBeat to platforma wspomagająca zmianę zachowań, dostarczająca praktycznych podpowiedzi opartych na terapii kognitywno-behawioralnej. Całość uzupełnia specjalna opaska, która wykrywa ruchy typowe dla palenia. W ten sposób monitoruje zachowania palacza, by personalizować proces wychodzenia z nałogu. To nieocenione wsparcie dla osób chcących rzucić palenie. Skutki palenia są katastrofalne. Palenie powoduje wiele groźnych chorób. Między innymi raka płuc, krtani, przełyku, choroby serca, udar mózgu, tętniaka aorty, przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, cukrzycę, osteoporozę, reumatoidalne zapalenie stawów, zwyrodnienie plamki żółtej, pogarsza objawy astmy u dorosłych. Ponadto, palenie powoduje też stan zapalny i upośledza funkcje immunologiczne. Dym tytoniowy zawiera wiele substancji chemicznych, które są szkodliwe zarówno dla palaczy, jak i osób niepalących. Z ponad siedmiu tysięcy chemikaliów obecnych w dymie tytoniowym wiadomo, że co najmniej dwieście pięćdziesiąt jest szkodliwych, w tym cyjanowodór, tlenek węgla i amoniak, a co najmniej sześćdziesiąt dziewięć może powodować raka. Jeżeli dalej uważasz, że palenie nie szkodzi, a choroby, które powstają w wyniku palenia, cię nie dotyczą, przemyśl to jeszcze raz. Ty też możesz zachorować, więc rzuć palenie już dziś.